Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła Historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Jednym z tych wydarzeń, które bez wątpienia w znacznym stopniu wpłynęły na losy świata, jest rewolucja francuska. Od niej właśnie rozpoczął się demontaż starego systemu i odejście od monarchii w stronę republiki. Okazało się to na tyle ważne, że historycy początek rewolucji uznali za cezurę oddzielającą nowożytność od nowej epoki nazwanej długim wiekiem XIX. Czas ten stanowił także ogromną traumę dla mieszkańców Francji. W okresie terroru do zasądzenia wyroku śmierci wystarczyło, uwaga, podejrzenie posiadania antyrewolucyjnego myślenia. W sumie brzmi to trochę jak dzisiejsza Rosja. I temu właśnie poświęcona jest książka autorstwa Warrena H. Carrolla pod tytułem Gilotyna i krzyż. Materiał ten realizuję na prośbę widza kryjącego się pod nickiem Jan-CJ2KR. A zatem zaczynamy. Akcja tej książki rozpoczyna się 10 sierpnia 1792 roku w Paryżu. Od 3 lat we Francji trwają wydarzenia, które w historii tego kraju zapiszą się jako Le Grand Révolution. Tuż po północy zaczynają bić dzwony. Niedługo po tym w paryskim ratuszu pojawia się przywódca rewolucji, Georges Danton. O wschodzie słońca konfrontuje się on z markizem de Mondat, dowódcą Gwardii Narodowej. Ten zostaje aresztowany, a kilka godzin później zastrzelony. Danton, posiadając pełnię mocy decyzyjnej, postanawia skierować tłum na pałac Tuileries, od 3 lat pełniący funkcję aresztu domowego dla rodziny królewskiej. Tymczasem w Tuileries król Louis XVI dokonuje przeglądu wojska. Będąc świadomym grożącego mu niebezpieczeństwa, decyduje się wraz z żoną i dziećmi schronić się w Zgromadzeniu Narodowym. Tam jednak pojawia się problem, gdyż zgodnie z konstytucją parlament nie może obradować w obecności monarchy. Gdy znalezione zostaje rozwiązanie w postaci umieszczenia króla wraz z rodziną w boksie dla stenografa, w okolicach Tuileries trwa bitwa. Szturmujący pałac rewolucjoniści ścierają się z broniącymi go żołnierzami Gwardii Szwajcarskiej. Ci odpierają atak, dopóki nie zaczyna brakować im amunicji. Namówiony przez członków zgromadzenia król nakazuje Szwajcarom złożenie broni. Ci rozkaz wykonują, aczkolwiek nie chroni ich to przed zadaniem im okrutnej śmierci. Gdy sytuacja zostaje opanowana, parlament decyduje się zawiesić obowiązującą od roku konstytucję. Król zostaje zdetronizowany i staje się zwykłym obywatelem. Zarządza się także nowe wybory. Tymczasem rządząca Paryżem komuna domaga się od ciała ustawodawczego przyznania uprawnień sądu wydającego wyroki bez prawa do apelacji. W ten sposób funkcjonować zaczyna swego rodzaju fabryka śmierci. Wszelcy przeciwnicy polityczni oskarżani są o działalność antyrewolucyjną i kończą swoje życie na gilotynie. Ponadto Zgromadzenie Narodowe na wniosek Dantona pozwala przeprowadzać rewizję we francuskich domach w celu poszukiwania podejrzanych o zdradę. Terror rusza pełną parą. Już na samym początku tej książki możemy przekonać się o stosunku autora do wydarzeń zapoczątkowanych zdobyciem Bastylii. Otóż Warren H. Carroll przedstawia rewolucję francuską jako zryw, który wybuchł. W sumie to tak naprawdę nie wiadomo dlaczego. Co prawda jakiś kryzys gospodarczy był, ale Francja w tamtym czasie od kilku dobrych lat nie uczestniczyła w żadnej wojnie. Ponadto kraju nie nawiedziła klęska głodu, ludzi stać było na chleb, nie było żadnych przewrotów religijnych ani zarazy. No nie! Kryzys gospodarczy był naprawdę głęboki, Francję nawiedziły nieurodzaj i fala przestępczości, a wystawne życie dworu obywateli serdecznie wkurzało. Zwłaszcza że to oni to wszystko finansowali, płacąc wysokie podatki i nie mając żadnego wpływu na podejmowane decyzje. Złość w obywatelach narastała, aż w końcu wybuchła pełną parą 14 lipca 1789 roku, kiedy rozpoczął się szturm na Bastylię. Akcja tej książki rozgrywa się w tym okresie rewolucji francuskiej, który możemy nazwać Wielkim Terrorem. Warren H. Carroll przedstawia ten czas przede wszystkim przez pryzmat walki władz rewolucyjnych z Kościołem katolickim. Temu właśnie miała służyć uchwalona przez konstytuantę Konstytucja cywilna kleru. Duchowni, którzy nie chcieli złożyć odpowiedniej przysięgi, byli prześladowani. Bardzo smutne jest czytanie o tym, jak brutalnie mordowani byli księża, nie chcący podporządkować się nowym francuskim władzom. Autor Gilotyny i Krzyża, również w oszczędny, ale robiący wrażenie sposób, przedstawia prowizoryczny sąd powołany do wydawania wyroków śmierci wobec nieposłusznych księży. Jak się o tym czyta, to od razu przed oczami stają obrazki z najczarniejszego okresu w Związku Sowieckim. Mam tu na myśli procesy pokazowe, w których funkcję oskarżyciela pełnił nie kto inny jak Andrzej Wyszyński. Niewątpliwą zaletą tej pozycji jest bogata dokumentacja ilustracyjna. W poszczególne akapity wplecione są ryciny przedstawiające przede wszystkim osoby, o których aktualnie jest mowa w tekście. Wydawca Gilotyny i Krzyża zdecydował się tutaj na bardzo ciekawy zabieg uatrakcyjniający wizualną stronę tych rycin. Mianowicie nie są to typowe obrazki znane nam z podręczników szkolnych czy z Wikipedii. Mianowicie wizerunki postaci pojawiających się na kartach tej książki sprawiają wrażenie, jakby je odręcznie narysowano. Efekt tego jest po prostu świetny, ilustracje wyglądają naprawdę pięknie i niewątpliwie wpływa to na odbiór Gilotyny i Krzyża. Zapoznawanie się z tą pozycją z pewnością umila styl Warrena H. Carrolla. Określiłbym go nawet jako powieściowy. Autor z ogromną pasją przedstawia wydarzenia dziejące się nie tylko w Paryżu, umiejętnie budując u czytelnika napięcie. Widoczne jest to podczas żywiołowych obrad parlamentu, a zwłaszcza w dalszej części książki, kiedy na trybunie Zgromadzenia Narodowego pojawia się nie kto inny jak Maximilien de Robespierre. Poza tym momentami autor przytacza mnóstwo wypowiedzi swoich bohaterów, wprowadzając w ten sposób coś na wzór dialogów. Pewną trudność w czytaniu tej książki może sprawiać mnogość pojawiających się na jej kartach postaci. Jednak Warren H. Carroll wychodzi temu naprzeciw, przedstawiając krótko życiorysy tych osób w formie dygresji. Jednym z intrygujących dla mnie momentów Gilotyny i Krzyża było czytanie o mającej bardzo niecodzienny przebieg bitwie pod Valmy. Tam, naprzeciw wojsk dowodzonych przez generała Charlesa François Dumourieza, stanęły oddziały dążącego do restauracji Louis XVI, księcia Braunschweigu Karla Wilhelma. Choć starcie to rozpoczęło się od wzajemnego ostrzelania się z artylerii, do ataku ze strony niemieckiego księcia nie doszło, a niedługo potem zawarł on rozejm z Dumouriezem. Na taką jego postawę mogły wpłynąć warunki pogodowe oraz straty doznane w wyniku chorób. Jednak Warren H. Carroll sugeruje inne wytłumaczenie tej sytuacji. Otóż przytacza on pewną legendę. Według niej zwycięstwo Francuzów miało być efektem zakulisowych działań Dantona, który ten triumf po prostu kupił. Wiedząc, że Karl Wilhelm uwielbia drogie kamienie, miał mu za to zapłacić zrabowanym z królewskiego skarbca błękitnym diamentem złotego runa. Na odwrocie tej pozycji, w notce dotyczącej jej twórcy, Warrena H. Carrolla, możemy przeczytać, że jest on wybitnym historykiem oraz pisarzem katolickim. Nie znam innych książek ani prac tego autora, więc nie jestem w stanie ustosunkować się do jego osiągnięć historycznych. Z kolei po Gilotynie i Krzyżu widać, że jest on nastawiony prokatolicko. Przykładowo opisywany czas terroru podczas La Grande Révolution przedstawia głównie pod kątem walki z Kościołem i księżmi. Jako ciekawostkę mogę dodać to, że zmianę stanowiska Dantona względem rewolucji Warren H. Carroll przypisuje jego rzekomej spowiedzi, do której ten miał przystąpić za namową ówczesnej żony. W odniesieniu do bohaterów Gilotyny i Krzyża mamy do czynienia z opowieścią tendencyjną. Warren H. Carroll wyraźnie daje czytelnikowi do zrozumienia, z kim należy sympatyzować, a z kim nie. Zdecydowanie na przykład staje on w obronie Louis XVI. Stwierdza, że ten król całkiem nieźle poradziłby sobie w czasach pokoju, natomiast kompletnie nie nadawał się do rządzenia w czasie głębokiego kryzysu. Opowiada się także po stronie jego żony Marie Antoinette, walcząc z doczepioną jej łatką związaną z przypisywanym jej bezczelnym zdaniem: jeżeli nie stać was na chleb, no to jedzcie ciastka. Z kolei po drugiej stronie sympatii Warrena H. Carrolla znajdują się przywódcy rewolucji, czyli do momentu przystąpienia do spowiedzi Georges Danton oraz Maximilien de Robespierre. Może się to wydać nieco dziwne, ale to nie przywódcy La Grande Révolution są w tej książce tymi, których Warren H. Carroll nie lubi najbardziej. To miano akurat dzierży Jean-Paul Marat. Oddajmy w tym momencie głos autorowi. Marat należał do owej, na całe szczęście nielicznej, grupy postaci historycznych, o których chrześcijanin może szczerze i z miłosierdziem powiedzieć, że żywi nadzieję, iż byli po prostu szaleńcami. Dzisiaj nawet najzagorzalsi zwolennicy rewolucji francuskiej z obrzydzeniem odwracają się od Marata, podobnie uczyniło wielu mu współczesnych. To dobitnie świadczy o stosunku Warrena H. Carrolla do tej postaci. Na mnie również wywarła ona bardzo złe wrażenie, ale to dlatego, że z cytowanych przez autora jej wypowiedzi po prostu wali komunizmem. Zresztą posłuchajcie tego. Kiedy człowiek potrzebuje wszystkiego, ma prawo odebrać innemu nadmiar, w którym tamten się pławi. Ba, ma prawo poderżnąć mu gardło i pożreć jeszcze żywe ciało. Przepraszam, ale czy to nie jest czysty komunizm w najbardziej bolszewickiej formie? Ale tutaj mam coś jeszcze ciekawszego.
Powstańcie, wy nieszczęśnicy tego miasta, robotnicy bez pracy, uliczni włóczędzy śpiący pod mostami, przydrożne rzezimieszki, żebracy bez strawy i schronienia, wagabundy, kaleki i kloszardzi. Obetnijcie kciuki spiskującym przeciw wam arystokratom, odrąbcie języki głoszącym niewolę księżom. Mój komentarz do tych słów brzmi następująco. Wyklęty powstań ludu ziemi, powstańcie, których dręczy głód. Myśl nowa blaski promiennymi dziś wiedzie nas na bój, na trud. Przeszłości ślad dłoń nasza zmiata, przed ciosem niechaj tyran drży. Ruszamy z posad bryłę świata, dziś niczym, jutro wszystkim my. Bój to jest nasz ostatni, krwawy skończy się trud, gdy związek nasz bratni ogarnie ludzki ród. Tę tendencyjność autora widać w jeszcze jednym miejscu. Mam tu na myśli powstanie przeciwko rewolucji, jakie wybuchło w Wandei. Kraina ta została przedstawiona jako miejsce pełne spokoju i harmonii, gdzie ludzie żyją bez wyraźnego poczucia różnic klasowych. Stanowi ona także oazę dla zwolenników króla i wiary katolickiej. Warren H. Carroll w tej pozycji poświęca dużo miejsca temu, dlaczego ten zryw wybuchł i jak się rozwijał. Z kolei niemal przemilczane jest jego tłumienie. To wygląda tak, jakby autor nie chciał poświęcać miejsca sukcesom strony przeciwnej. To jest zaledwie wspomniane jako coś dziejącego się w tle wydarzeń mających miejsce aktualnie w Paryżu. Normalnie w swoich nagraniach nie zwracam na to uwagi, ale w przypadku Gilotyny i Krzyża jest to tak bardzo widoczne, że po prostu nie mogę o tym nie wspomnieć. Podczas zapoznawania się z tą książką zastanawiałem się, czy przeszła ona jakąkolwiek korektę. Ja rozumiem, że gdzieniegdzie mogą zdarzać się literówki, jednak tutaj ktoś wyraźnie zapomniał o ogonkach obecnych przy samogłosce o. W Gilotynie i Krzyżu momentami zdarzają się całe wersy, że tak to ujmę, dotknięte tą skazą, co utrudnia zapoznawanie się z tą pozycją. Dlatego też zasadne wydaje mi się pytanie, czy ta książka przeszła jakąkolwiek korektę i jak to się stało, że ktoś w ogóle dopuścił to do druku. Warren H. Carroll w swojej pracy Gilotyna i Krzyż w interesujący sposób przedstawia czas terroru w trakcie rewolucji francuskiej. Pewien zgrzyt może stanowić to, że uczynił to w sposób tendencyjny, otwarcie stawiając się po stronie rojalistów i katolików. Aczkolwiek czytelnikowi nie musi to tak bardzo przeszkadzać, jak wady związane z korektą. Niemniej jednak pozycja ta mimo momentami opisywanych w niej okropności, pozwala odbiorcy miło spędzić ze sobą czas. Choć Gilotyna i krzyż jest książką, do której raczej bym nie wrócił, to ze swojej strony zachęcam do zapoznania się z podejściem Warrena H. Carrolla do tematu rewolucji francuskiej. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!